Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ponownie jesteśmy na warsztacie pokazowym. Otóż dzisiaj <laughs> wziąłem na test dla Was lampkę tylną Prox model Minor i zaczynamy. Lampka tylna Proxa charakteryzuje się dość dobrym wykonaniem. Można zauważyć te detale w postaci właśnie metalowej obwódki lampki. Tutaj tego paska też, czy tego paska czerwonego, który też jest polakierowany, metal na czerwono, czerwony ładny lakier. W dotyku, jak ją weźmiecie do rąk, jest bardzo masywna, taka widać trwała, nic się nie powinno z nią zadziać przykrego. Z tyłu mamy wejście, port USB do ładowania, przykryty właśnie taką gumką, przez którą woda ani piasek się nie dostanie. Tutaj jest port do przypięcia do właśnie tego uchwytu. Wpina się bardzo łatwo i nawet nie zauważa się, żeby to było jakieś problemowe. Po naciśnięciu wsuwamy i mamy na porcie. Mnogość zaczepu jest naprawdę duża, bo mamy tutaj właśnie ruchome, jakby takie można powiedzieć, zaczepy. Do tego są gumowe nakładki, także nie porysujemy sobie sztycy bądź rurki, rurek tylnego trójkąta na przykład, w zależności gdzie ją sobie zamontujemy. I po prostu tutaj sobie to wsuwamy, wbijamy, tak można powiedzieć, może nie wsuwamy, tylko tak właśnie wklikujemy te gumki, te otworki. O, i mamy wtedy bezpieczeństwo przed zarysowaniem.
To jest to. I następnie mamy bardzo elastyczną gumkę, dość mocną, ciężko ją rozciągnąć, ale jak już założymy, mamy naprawdę solidne trzymanie właśnie na już zamontowane. Na zamontowanej tej, zamontowana ta lampka dobrze się trzyma rury podsiodłowej, czy też właśnie tylnych widełek trójkąta. I tak. To są właśnie takie, można powiedzieć, detale, szczegóły, ale są dość ważne i równie dobrze możemy taką lampkę zamocować w poziomie bądź w pionie, żeby na przykład ładnie nam się komponowało to ze sztycą właśnie roweru, bądź jak tam kto woli. Teraz właśnie przejdę do omawiania trybów świecenia tej lampki. Otóż po włączeniu, po jednym przyciśnięciu posłużę się tutaj taką gumową końcówką od długopisu, żeby było łatwiej załączać mi tryby, bo zaraz coś też opowiem na temat przycisku, ale najpierw tryby świecenia. I tak, mamy pierwszy tryb świecenia, który jest stały i wynosi 10% mocy świecenia tej lampki. Następnie po przełączeniu mamy tryb mocniejszy, tak, który wynosi 25% mocy świecenia maksymalnego i czas świecenia takiej lampki w tym trybie wynosi 12 godzin. Następny tryb to 50% mocy i 7 godzin świecenia. I ostatni, najmocniejszy tryb 100% i czas świecenia w tym trybie wynosi 2,5 godziny. Po przyciśnięciu dwukrotnym przycisku przechodzimy, szybkim takim, przechodzimy w tryb świecenia migającego. I tak, mamy tutaj właśnie szybsze tryby, wolniejsze tryby. I tak, w trybie migającym 10% mocy. Zaraz powrócę do tego pierwszego trybu właśnie. O tak, to jest ten. Czas świecenia wyniesie 40 godzin. Następny tryb analogicznie 25% mocy w trybie migającym to jest 20 godzin pracy. Następny tryb Jeszcze szybsze migotanie i tu mamy 12 godzin pracy, 50% mocy i ostatni, zaraz, jak to jest, tak, drugi, trzeci i czwarty, ten najszybszy, no to jest 7 godzin i jest 100% mocy tego migotania. To jest naprawdę mocne już światło migające, także warto tylko je chyba używać naprawdę już w dużej ciemnicy, żeby nas było widać na drodze. I tak, moc tej lampki wynosi 60 lumenów w tym najmocniejszym trybie. Akumulator ma 3,7 V, jest litowo-polimerowy. Moc akumulatora to 800 mAh, także jest dość pojemny jak na wielkość tej lampki. W zestawie mamy kabel USB, właśnie gumowy uchwyt. Masa tej lampki wynosi 60 gram. Naprawdę jest mało jak na wykonanie tutaj otoczki z metalu polakierowanego na czerwony kolor, jak i tutaj takiego też detalu dodającego dużej elegancji, jak i solidności. Czas ładowania wynosi 2 godziny do pełna. Także moim zdaniem to nie jest jakiś potwornie długi czas, aby zaopatrzyć się w pełną baterię pozwalającą nam na jeżdżenie później w długim czasie świecenia tej lampki. Wymiary to jest 93 mm na 22 mm na 17,5 mm. Także widać, że nie są to wielkie wymiary, ale jest dość właśnie szeroka, bo mamy 9,3 cm, jak już wspomniałem. Także duże, fajne światełko tylne. Świeci tutaj wielką mnogością diod wokół właśnie tego czerwonego paska. I właśnie ma to duże znaczenie dla naszego bezpieczeństwa. Następnie Te świecenie, powrócę do pierwszego choć nawet trybu migającego przykładowo, jest takie, może przejdę bardziej w tryb ciągły, żeby Wam to pokazać, Wam przedstawić, co mam na myśli. Otóż tak, chodzi mi o to, że jeżeli lampka jest zamocowana w rowerze, zaraz tutaj pozmieniam troszeczkę oświetlenie i będę Wam chciał coś pokazać. Otóż tak, jak ona świeci, jest na tym rowerze zamocowana, to widzimy, jak się układa strumień świetlny. Nie tylko jest skierowany naprzód, tak, znaczy naprzód, jakby na tył naszej jazdy, naprzód jakby, no można powiedzieć, tych diod, ale również na boki idą takie flary świetlne, co pomaga właśnie w lokalizacji nas na drodze. Co za tym idzie, jesteśmy jeszcze bardziej bezpieczni. Ona jakby świeci na dół, tak jakby na koło roweru, na boki i na kierunek swojego świecenia, czyli na tył. Jest ta poświata skierowana za nami i jest bardzo mocna. Także możecie to sobie właśnie przypatrzyć się na tym przykładzie, jeżeli ją zamontujemy w pionie, a jak w poziomie, jak się to właśnie światło zaczyna układać. Także jest to dość naprawdę wydajne świecenie, a zarazem efektownie wygląda moim zdaniem. Rzecz gustu każdego z Was. Ale moim zdaniem pięknie to wygląda, jak ona świeci. Zobaczcie właśnie tutaj te diodki, które ładnie świecą na biały kolor, a przez nałożenie tego właśnie reflektora czerwonego mamy światło czerwone. Pięknie to wygląda moim zdaniem, bardzo efektownie, nowocześnie. I tak, to są plusy tej lampki na pewno. Do minusów mógłbym zaliczyć to, że przycisk tej lampki jest dość kłopotliwy do przełączania i w ogóle do włączania, zwłaszcza jeżeli mamy rękawiczki rowerowe. Tutaj mógłby być ten przycisk może zlokalizowany bardziej z boku, żeby tak tapnąć po prostu i zmieniać w ten sposób tryby świecenia, a tak musimy no, najlepiej się zatrzymać i poprzyciskać tutaj, chyba że wyczujemy już, jakim to oporem działa, no to wtedy ta prędkość przemieniania trybów będzie już lepsza.
Tak jak mówię, o. I że dwa razy szybciej, znaczy dwa razy się przyciśnie, no to jest tryb migający. Jak potem przechodzimy po jednym kliknięciu i tak dalej, i tak dalej. I żeby wyłączyć, trzeba mocniej przycisnąć, ale dla kogoś może to być właśnie utrudnieniem, jak dla mnie na przykład, że jest dość wąski ten przycisk i ciężko w niego trafić. Po ludzku ujmując to wszystko, mógłby być gdzieś z boku, mógłby być, nie wiem, o kształcie przekroju kwadratu, niż takiego jakby prostokąta małego, ale wiadomo, design designem, praktyczność praktycznością. I moim zdaniem jednak ta wada nie jest aż tak jakaś wielka, żeby dyskwalifikować tę lampkę za to, jak ona świeci i w jakiej jest po prostu specyfikacji. Dodatkowo ta lampka kosztuje jedyne, można powiedzieć, to są jedyne 60 polskich złotych, gdzie inne lampki kosztują 2 albo 3 razy więcej, jeżeli mamy takie parametry świecenia i w ogóle za jakość wykonania tutaj możemy naprawdę dać te 60 zł i nie będziemy zawiedzeni. Także to tyle, co na temat tej lampki chciałbym powiedzieć. Jeżeli macie jakieś jeszcze opinie na temat tego właśnie sprzętu świecącego, to dajcie w komentarzu znać, a ja się będę żegnał i życzył Wam wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, cześć, Hubi-Bike pozdrawia.